Proszę Państwa, spotkamy się jutro wieczorem. Jutro w Milionerach poznają Państwo kolejnych 10 zupełnie nowych zawodników, którzy zadzwonili na numer 0774 888. A oto ta nowa dziesiątka. Henryk Cesarz, Danuta Bzdawka, Przemysław Czarnacki, Krzysztof Kaczka, Eugeniusz Wszeteczko, Zbigniew Pyczko, Iwona Pasieka, Zdzisław Hanuszek, Leszek Bączek i Bogusława Słowińska. Dzisiaj trzykrotnie padła wygrana 1000 zł, ale to jeszcze nie jest to, o co nam chodzi. Niech mi Państwo wierzą, że to dla nas także ogromne emocje. Wszyscy czekamy, kto zdobędzie główną wygraną w tym programie 1 000 000 złotych. A może to będzie ktoś z Państwa? Wykręćcie numer 0774 888 i zostańcie milionerami. Do zobaczenia w niedzielę wieczorem w kolejnych Milionerach. Dobranoc!